Najtrudniejsze dla mnie jest takie całkowite poddanie ego i autentyczne rozwinięcie bezwarunkowej miłości do Boga, która nie byłaby motywowana pragnieniem nagrody czy strachu przed karą. Są okresy lepsze i słabsze. Jak byłem młody, głównie mój umysł chciał mnie odciągnąć, zniechęcić, przestraszyć albo sprowadzić po prostu do parteru. Przekonać, że to ta rzeczywistość i to te warunki materialne są najważniejsze. A przecież tak nie jest. Teraz myślę, że główną przeszkodą są po prostu momenty, gdy zasypiam, czyli brak uwagi, dostrzeżenia, że wszystko jest już faktycznie dostępne teraz. Wymaga to zapewne przezwyciężania ludzkiej tendencji do kontroli i intelektualizacji doświadczenia duchowego. No i oczywiście chęci zysku poprzez dane działanie, nawet jeśli nazywa się ono duchowym. W większości tradycji wschodnich i też mistycznych nurtach chrześcijaństwa chodzi, jak sądzę, o odkrycie lub uświadomienie sobie jedności, która zawsze istniała, ale była zakryta pewną iluzją separacji. Praktyka taka nie tworzy niczego nowego, nie tworzy połączenia, nie sprawia też na szczęście, że stajemy się kimś, kim nie jesteśmy.